Cześć, witajcie na kanale Króle, króliki, króliczki. A dzisiaj taki filmik bez cenzury. Pokażę wam, jak wstaję rano i idę robić to, co do mnie należy. Tu już mam naszykowane wiadro z wodą, ciepłą wodą. Naszykowaną mam kaszę. Tu sobie teraz przywiozłam, przyniosłam owies. <clears throat> Idziemy nakarmić pterodaktyle, nie? Voila. Czekają, głodne. Sherry, moja kurka. To jest moja kurka, to. To jest moja kureczka. Sherry. Daje się pogłaskać, chodzi za mną jak piesek. A to jest wyścigówka, o, ten. Wyścigóweczka. Nie bój się, kogucik. Ty będziesz dla mnie przyjazny, to i ja dla ciebie. Jak nie, to będziemy walczyć ze sobą. Muszę wam powiedzieć, że miałam trzy koguty, ale dwa niestety dostały w połę, bo bo podskakiwały, no. Tu wyczyściłam klatki po królikach i oczywiście nie sprzątnęłam, bo nie było kiedy, nie było czasu. Biorę sobie tu takie narzędzie, gdzie ja je mam. Nie to. Gdzieś je sobie położyłam, no i teraz szukajcie. Kto szuka, ten znajdzie, jak to mówią. No. Ponoć. O, jest. Jest tu w moim schoweczku. Voila. Takie ono oto jest. Kurki, która chce pierwsza? Sherry, uciekaj, uciekaj, Sherry. Sio, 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 sio. Sio, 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 sio. Tak, tak się to odbywa u mnie z rana. O. Kasza z owsem. Tu mam takie w ogóle narzędzie, o. Obijaczka do ziemniaków, nie? Tylko takich sporych ziemniaków. Taka większa ilość. Chcieliście, żebym nagrała filmik z pterodaktylami? To nagrywam.
Sherry, Sherry, moja kureczka. <laughs> Nie bój się. Jak była mała, to ją nosiłam na rękach. Dlatego tak się mnie teraz nie boi. Zapamiętała glizdy i pani kopała. No. Ale spadać, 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 bo ja to muszę wciągnąć pod ten. O. Tu w razie deszczu. Jakby miało się gdzieś... No deszczu to dzisiaj raczej chyba nie będzie. Poczekaj, kura, jeszcze. O. I tak ma być. Moje narzędzie malutkie. Chlas. Tu mam króliczki, no jak już tu jesteśmy, tu mam wujodesa. Gdzieś mi się taki trochę niewyraźny zrobił. Gdzieś to jest, panie. E, dostaję antybiotyk. I myślę, że będzie ok. Jeszcze tu nie byłam, jeszcze micha pusta. Zaraz przyjdę, panie. Nakarmimy wodza. A tu mam dziewczynkę i też mi się zrobiła niewyraźna. I też jest na kwarantannie. Pokaż no się, dziewczyna. Nie wiem, czy ją będziecie widzieć przy tej mojej kamerce. Ale myślę, że coś tam widać. I ona jest kotna. Muszę wam powiedzieć, że ona jest kotna. Co mnie właśnie niepokoi. No ale zobaczymy, co ma być, to będzie. Nie ma co załamywać rąk. Tak myślałam, że to wszystko pozamarza. Voila. Pozwolę se opukać ręce. Nie, Sherry? Patrzcie, jaki powyginany ten w ogóle garczek, kuźwa. P R L. A to jest właśnie od takiego tuczenia. Ja im tu daję teraz cieplutką wodę. Kaki się tu zaraz zwiedzą. Są, my już kaki lecą. Kaki pierwsze. Zobaczcie, jak lód wpieprza. Kostkę lodu złapała. I napierdziela. No, zajrzymy sobie jeszcze do... Na porodówkę, nie? Na porodówkę, idziemy na porodówkę. Ciemno tu będzie, niewiele pewnie widzicie. Tu im trzeba dosypać. Tu im trzeba dosypać. Jajko jakieś na śniadanie będę mieć, czy nie bardzo? Tu siedzi. O, czekaj. Mać. Tu mamy dwa jaja. Już dwa jaja.
Tam ruda ściemnia, że jej tam nie ma. Ale ona tam jest. Wierzcie mi, ona tam jest. <laughs> Dobra. Zrobimy sobie taki myk. Nie przyniosłam sobie garczka, ale sobie poradzę. Bez garczka. O, teraz jest tam. Pojawiam się i znikam. Jestem i mnie nie ma. Tak jest. Wyżerka. O kury. Zapiał. Muszę robić mieszankę. Voila. Mieszankę zrobimy za chwilę. Albo może i nie za chwilę. Taką jednorazową zrobię teraz, czyli na, na dziś, na teraz, na wczoraj. Jak się to mówi, na wczoraj. Muszę sobie teraz poprzestawiać wszystko. To tak. Tu mam granulat dla niosek. No i co? No i te jajka tak będą wędrować z beczki na beczkę, aż je pewnie potukę. Może nie. Może nie będzie tak źle. Damy garczek tego. I to mam pszenżyto. Wchodzę do beczki. Voila. O. Takie zrobiłam jednorazowe. No szkury. Takie jednorazowe. Co, Sherry, co? Nie ma... Nie masz gdzie usiąść? Za... Zajęli ci skrzyneczkę. Skrzyneczkę ci zajęli, tak? Tu masz. O, tu. Tu se siądź i tu siedź. No. I tu jajeczko daj. Widziałaś, jak ci pani szybko pomogła?
I tak to, moi drodzy, wygląda u mnie z rana. Jeszcze tu mają takie korytko. Tu im też sypniemy. Niewiele, bo niewiele, ale tu im dużo nie sypę, bo jak widzicie na załączonym obrazku, co mędy robią? Właśnie. Co mędy robią. No i dobra. Kurki ogarnięte. Teraz pasowałoby gdzie iść? Ano do, do tych, do króliczków, nie? Pasowałoby iść teraz do króliczków. Nie, to nie tu. To tu. To tu. To tu. A to niech leży na wierzchu, żebym sobie nie zapomniała zrobić, kuźwa, im tej mieszanki. Ruda właśnie śmigła. Tu mam słomę. Tu w ogóle taki pierdolnik jest. No żeż ty, bym się zabiła przez ciebie. No, patrzcie jak idę, patrzcie jak idę. Gdzie ja mam łeb, kuźwa, gdzie ja mam łeb? Powyłaziłyby mi i by mnie ganiała po placu. A to nie o to chodzi. Taki dzisiaj macie film bez cenzury. Co ja robię z rana, dokładnie. Leżę czy nie leżę? Teraz rabity, tak? Zobaczymy, co u tych naszych rabitów. Tam. Co my tutaj mamy? Oprócz tego, że zimno. Zaraz im tu będzie cieplej, bo im słoneczko powpuszczałam. Poidła puste. Przynajmniej niektóre, o, choćby tu. Tu do tej pani trzeba zajrzeć, czy za cycem co nie wyszło. Nie wyszło nic za cycem. U tej pani za cycem nic nie wyszło. Nie wyszło nic za cycem. Dobra. W takich układach rozpędzam się. Nabieram. Nabieram rozpędu. Alfruś. Pupilek, mój pupilek. Wszystko zjedzone. Nie ma nic. Alfruś. Mój Alfruś, Alfruś. Madagaskarek. Trzeba wygłaskać, tak? Przyszła pani, to trzeba wymyciać. <laughs> Tiki, tiki. Zaraz wam tu daję. Szybciutko wam tu daję.
Najpierw co ja mam zrobić najpierw? Co ja miałam zrobić najpierw? Angelika, przestań, bo dostaniesz w połę, kuźwa. Tak na dzień dobry, dostaniesz kurwa strzała. No. Tak na dzień dobry. Voila. Marchewka będzie później. Voila. I tak to wi- jak, jak widać na załączonym obrazku. Dzień jak każdy inny. Déjà vu, po prostu déjà vu. Wszystko głodne. Kupiory trzeba wybrać. Tych małych wypierdków. Gdzież sobie wiaderko położyłam? Tu. Kupiory trzeba wybrać. Wypierdką. I tak jadę z koksem, kuźwa, klatka po klatce. Młodzieżówa. Młodzieżówa, co u was? Głodne, nie? <laughs> Pewnie, że głodne. Szamać. Śniadanko przyszło. Przestaniesz, Angelika, przestaniesz? Bo ci przypier... Zobaczycie, jaka ta moja Angelika jest zachłanna na wyżerę. O, maluch, czemu nie dochodzisz do jedzenia? Trzeba jeść. Bo jak nie, to wiesz, co to może być. Najgłodniejszy królik w stadzie, kuźwa. Przesuń się teraz, bo ja tu jestem. Przyszłam. Jestem. Odsuń się. A masz, jest, no. Patrzcie, jak się fajnie zgina. Takie gołąbeczki, takie gołąbeczki, malutkie, takie. Wykotnik mają, ale wolą tu siedzieć. <laughs> Kuleczki, kuleczki, kuleczki. Kuleczka. No już, już, już. Znowu wiaderko. Gdzie to wiaderko? Jest wiaderko. Masz, najgłodniejszy kuźwa króliku. Przesuń się, bo nawet ja nie mam jak nasypać.
Pomału, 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 pomału. Ugryzie? Nie ugryzie. Nie, nie, nie ugryzłaby. Jakby ugryzła, to... Już, maluszki, jedzonko. Chlas. Nie śpimy. Wyżerka. Tu Micha przyszła. Jedzcie, bo wam Angelika wszystko zje. Budzimy się, budzimy się, budzimy się. <laughs> Tu krasnale ogrodowe. Ciach. Ten jest fajny. <laughs> Taki, taki fajny jestem, taki fajny. Dobra, sianka im damy. I nie jedzą, nie? Nie jedzą i nie rosną. Tak w ogóle to Angela na handel. Po, po wychowa mi maluchy i ją chce sprzedać. Także zainteresowanych zapraszam. Schowaj, helikopterek, schowaj się. Tu następna ekipa głodnych królików. Proszę bardzo. Voila. Tam mi któryś już klatkę rozwala. Termontka. Też już głodna, taka głodna. Jaka ona musi być głodna. Proszę bardzo. Każde jedno ma dojść do michy. Nie widzę, żeby ktoś nie dochodził. Wszystko je? Wszystko je. Musicie zwracać uwagę, czy maluchy dochodzą. Każde jedno ma dojść. Nie ma, że on nie jest głodny. Nie ma. Z rana on musi być głodny. Nie ma możliwości, żeby on nie doszedł do michy. Jak nie dochodzi do michy, to znakiem tego, że coś mu dolega. Że już go trzeba obserwować. Każdy jeden ma do michy dojść. Jak nie dochodzi, to niedobrze. Zaczyna się dziać niedobrze. Ale wypadniesz mi. Tu. Proszę bardzo. Idź do michy, do michy idź. Idź do miski. No, chowaj się, chowaj się.
Kubuś? Kubuś? Głodny? <laughs> No to proszę, jak głodny. O, tak powinien królik się zachować. Dostaje michę i ma iść do michy, a nie. Łachę robi, że będzie jadł? Nie będzie jadł, to wyląduje na talerzu. Jak on nie będzie jadł, to my go zjemy. O! <laughs> Jak to zabrzmiało, prawda? Masz, Alfruś. I ja daję, o, jak możecie zauważyć, sto gram tutaj jest. I nie daję więcej. Nie ma możliwości, żeby dostał więcej. Możecie sobie pomyśleć, że głodzę, czy co. A to sobie myślcie sobie, co chcecie. Tak mam. Tak mam. Tak się powinno dawać. Nie, prze, nie, prze, nie, nie przekarmiać królika. To jest najgorsze, co może być. Przekarmić królika. Zapaść królika. No. Tu już sprzątanie by się przydało. Okej, jeszcze. I tak sobie jeżdżę, kuźwa. Na, na okrętkę. Na okrętkę. Mam to na kółeczkach i sobie jeździ ze mną. Wokół tego stołu. Do każdego królika z osobna. Tu są pany. Pany są. Pany dzisiaj na handel idą. Nie wiem, o której jeść trzeba dać. I ot cała filozofia. Tu maluszek mój malutki. <laughs> Nie mój, Kai. Kai poszczeleń jest maluszek. Maluszkowi to są hermelinki. Wiadomo, że one nie, nie pójdą na mięcho. Tylko to jest taka ozdobna rasa.
Tu mam taki granulacik. Właśnie go już zniszczyłam. Dobra, niech będzie. I maluszkowi, takiemu jak ten, on ma trzy miesiące, nie daje się więcej niż trzydzieści gram na dobę. Na dobę, kochani, na dobę. trzydzieści gram na dobę. Broń Boże więcej. Bo się wtedy królika zapasa. I ja teraz tak. Mam tu swoją mieszankę. Ja to tłumaczyłam zresztą chyba, jak go przywiozłam. I mam mieszankę od poprzedniej właścicielki. Żeby... A, tu już jest więcej jak trzydzieści gram. Zrobimy to w ten sposób. Cały kubeczek ma pięćdziesiąt. No to tyle mu damy. No i sześć centymetrów zakwaszacza. Już podane. Zakwaszacz chyba pokazywałem. Nie, chyba tylko pokazywałam. Tu mam taki. O, voila. Idziemy po wodę. Biegniemy. To sobie zabierzemy ze sobą, bo to nie tu ma stać. To tu ma stać. O, to tu. To tu. I sześć litrów lejemy. Ja tu mam taką miarkę. Ciekawe, czy się wo-, wo-, a, poleci. Ja tu mam taką miareczkę. No i co? Marchewa rozdana. Już właściwie, bo, można powiedzieć, zjedzona. Nie ma, puściutko. E, no, tak wygląda taki, powiedzmy, mój poranek. Nie nagrywałam, jak tam lekarstwa podaję, w sensie tym nasadzie. E, jak tam gdzieś słomę dorzucam, bo któreś gdzieś ma mało, choćby nawet ta. Wszystko sobie do wykotnika wsadziła, bo ma wykot mieć. I nie miała nic. Takie no, takie, takie szczeg-, szczególiki, szczególiki wam oszczędziłam. No, ale tak to wygląda. Siano, mieszanka, marchewa, posprzątać, bo trzeba. To, co tutaj było, zalegało na ziemi. No. Następna czynność. Lecieć na zakupy. Robić obiad. Dzieci przed komputerami siedzą. Ogarnąć później dzieci, posprawdzać, co tam było, czego nie było. I tak dzień leci. Tak dzień leci, właśnie tak dzień leci. Tako, żem już jest stara, że mówię wam. <laughs> Ja oczywiście żartuję, śmieję się. E, podobało się łapka w górę, nie podobało się łapka w górę. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. A ja mówię do następnego.